Cześć, z tej strony dodomin, witam was w kolejnym odcinku z gry Control. No i w dzisiejszym odcinku bawimy się. Mega, mega zabawa. Po prostu ja nie mogę. Nie wiem, czy wiecie, ale kręcimy tym czymś. Nie wiem, ile to jeszcze ma trwać, ale wiem, że to zdechnie przynajmniej. Okej, ale to chyba było więcej niż jedno przejście. Tutaj przypadkiem nie jest tak, że tu coś jest? Nie. A, czyli było dalej jedno przejście. Czyli po prostu musiałem kręcić tym naokoło. I tak się bawić, jak się bawiłem, fajnie. No okej, tutaj jak widać... O, siema. Schody się zepsuły. A tutaj nie ma światła. A ja zapewne muszę wziąć to i coś z tym tutaj dać. Okej. Dobra, tutaj jakieś łatwizna. To mi się nie podoba.
Okay, I'm just going to freestyle.
Będzie trochę freestylu. Wiedziałem, że w którejś ze szczelin coś będzie. Wiedziałem.
Looks like whatever
Tylko że za dużo rzeczy mam. Dobra.
force had a hold on Hartman isn't mixing well with his corruption. Wake did call him the third thing. A chain letter.
Zwrócenie do nadawcy.
I remember these. Mom used to say they were evil.
Pamiętam je. Mama nazywała je złem.
Better do what it says.
Lepiej zrobić, co tutaj jest napisane.
You know, just in case.
Tak na wszelki wypadek. Gdzieś tutaj musi być koparka.
Must be a photocopier around here.
Tutaj mogę sobie...
Director Faden here.
A, to już kiedyś było.
I need a ranger dispatched to my position.
Tutaj coś mamy. I tu widziałem typa przed chwilą, który se zniknął.
This piece is called Me and
Cholera, też tu nic nie widzę. Tak na ślepaka to nie ma co. A tutaj gdzieś nie było latary? Nie było latary. Dobra. Idziemy na ślepo.
Dobra, chyba jednak nic tu nie ma. Ale mamy jakieś dwa zadania w ogóle. Chwila, co my tu mamy? Jedno jest... O Jezus. Przedmiot paranormalny i nawiąż z nim kontakt. Gdzie to jest? A, to bieżące śledztwa. No to tam pójdziemy potem. Kolejna misja jest z koparą. Kopara też jest w tym centrum. No to też potem. Pozbądź się mroku, pleśni, odszukaj Hartmana. A co to się nie zrobiło?
Send a ranger to my location.
Aha, dobra, ty tu jesteś, a tu... No to nie wiem, pomagasz, czy co? Chłop coś się zagubił w akcji. Idźcie wy w ogóle. Więc nie da się z nimi inaczej, jak ci latający są tak wkurzający. Tu mnie zamknęło. Dobra, prosimy o leżenie. Co my tutaj mamy? Coś jeszcze, jeżeli dalej ta muzyka zasrana trwa. I tu mega dużo światełek jest. O, to ty. Dobra, weźmy se go. Te typy są śmieszne, bo one tak mogą aportować bardzo ładnie. Jeżeli mogę to tak nazwać. No, super. O, na nich by się przydało mieć kilka takich cwaniaków. Nawet kilka. O, ła, kamieniem oberwałem. Zabij go, zabij go. Albo wybuchnij. Albo cię wezmę. No tak. I wy zabijać tego frajera. No oro! Orać go!
Ja go mogę sobie pracować. Chodzi o to, że... No wybuch! O, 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 o! Ale oro, ale oro! Ale zrąbały. Pięknie. Oj, mam nadzieję, że nie tu. Czemu tu było tyle latarek? Tu jest jakiś, czekajcie, co to? A nie, dobra. Czyli jednak tu. Tam na dole chyba czeka mnie śmierć, więc wolę już bić do tych kanałów wentylacyjnych. Gdzie też mnie czeka śmierć, ale pewnie mniejsza. Dobra, wait, co tutaj by było? Kanały Dobra, idziemy najpierw tu, bo to wyglądało jak coś zamkniętego. Byku, czy laska. Gdybyś mogła cię, proszę, choć raz współpracować. Dziękuję. I to tu są te kanały? No to wygląda, że nic innego tu nie ma. No to nie, w takim razie. Idziemy dalej. Myślałem, że to będzie jakieś nie wiadomo co. Tam na mapie coś było pokazane śmiesznego, ale jednak się zawiodłem. To nie wygląda dobrze. O, o! Oje, nie! Co to jest? To do... Byś się zabił jak spam. Dobra, elo, dzień dobry. Dzień dobry, co ty tam masz? Nie przesadzasz? Wejdź najpierw tu w zdolności w ogóle. <gasps> Maksymalnie 3 przedmioty, tak, proszę. Cześć, twory astralne. Czym ty jesteś? Czym ty? Co to jest? Naciśnij, aby podnieść z wystrzelenia. O, czy pojedynczy granat to...
Co? <laughs> Jakie piękne! Jakie piękne! Nie wiem, co ja mam. Promień wybuchu. Cudo, cudo. Mamy jakiś granatnik. Nie, nie. Dobrze. Wiedziałem, że tu będziesz. Kto by nie wiedział, jeżeli tutaj było napisane, że to coś głównego. Dobra. Coś klikłem. Tam jest coś, co wolę wziąć. Nie, bo to jest skrzynka. Nothing important. Dobra. Wait. O co chodzi? Ej, no halo. Halo. Coś tu klikam. A tu jest! Aj, tu jest światło! Leć! Światła! Światła. Okej. Okej. Ale dziwne. Teraz tu. Tutaj potem w takim razie pójdziemy. No, tutaj teraz coś. Tylko to. Okej, mamy iść. A wiem, co mamy zrobić. Rozumiem. Ale to i tak pokazuje tyle, że dalej nie mogę znaleźć jednego. Tam był jeden. Dobra, czyli tu na lewo. Którędy ty? Ten byczek to trochę denerwuje. Tam? Mam nadzieję, że dobrze klikam, tak jest. Okej, to to gówno tak latało nade mną.
A bo ja mogę <laughs> więcej rzeczy mieć do niesienia. No tak, tak. <laughs> To mi pokazuje, że mogę wziąć więcej. Zaraz trzeba będzie to przetestować na jakimś frajerze. Nie mogę raczej kliknąć. Piękne. Piękne. Dobra. Tutaj to już ogarnięte. Tylko o co chodzi? Tego nie mogę. Nie. Okej. Trafiłem tym. Lol. Wszystko? A, tu mam iść, tak? Tak. I tam pewnie na górze się odpali jakieś światełko. Ja dalej z tym granatnikiem łażę, żeby przetestować, co on robi. Klik. Pusi. No i uciekaj. Chłopcy se. Wjeżdża. Ale pamiętaj, że będziemy
One less place for him to hide.
myszo skoczek zabrać coś tam. Tutaj mamy... O! Nie chcę tam wpadać. O, tu mamy latarynkę. Latarynka jest po pierwsze tu. Okej. Tak, tak, jest tu. Jeszcze jedno miejsce trzeba będzie znaleźć z latarynką. I tu latarynka. Latarynka! Mamy to. Dobra. Latarynka jest teraz do wywalenia. My musimy zejść na dół. Tam chyba się potem w zasadzie trzeba będzie wrócić. Tak mi się zdaje. Dobra. Po pierwsze, czym ty jesteś i czemu to jest misja lądowania na Marsie? Mega dobre pytanie. Po drugie, a no właśnie, halo? Co chodzi? Halo, witaj. Zboże nam dziś, nikie drogi i nie z trudem. Jesteś z wczoraj? Tak.
Sure.
Jasne.
Why are you locked up in here?
Czemu jesteś tu zamknięty? Och, codzienny zakręt z przodu i z tyłu. Wyszło skoczek zabrać górna coś tam. Jasnej Niemiec skorupa. Pani iście dać dla moja.
Sorry, I think I'm misunderstanding you.
Przykro mi, ale chyba cię nie rozumiem.
What do you want?
Czego ci potrzeba? Głowy?
Head for tails?
Głowicy?
For reading news, jars, words, The reading head.
Do czytania wiadomości słoików, słów i fikołków. Głowa do czytania.
Okay, <laughs> take it easy. I'll
Spokojnie zajmę się tym.
take a look. So maybe it wants something to read. Or a jar.
Coś do czytania albo słoik.
Let's just see what we can find.
Zobaczmy, co da się znaleźć. Może tu, no właśnie.
This could be what it wants.
To może być to, czego on chce.
Give it a shot.
Spróbujmy. Jezus, jakiegoś chłopa karmimy. Nie wiem.
Jars. A head. Scotch and peppers? Head.
Okay, that wasn't right.
To się nie nadawało.
Let's try something else.
Spróbujmy czegoś innego. Tu może być coś innego.
Maybe it'll like this.
Może musi spać. Tam był jakiś pluszak. Szybko, zanosimy go po pluszaka.
Head. A?
Głowa Boba. Głowa.
Let's keep trying.
Spróbujmy czegoś innego. Dawaj!
Maybe this will do the trick?
Może to będzie odpowiednie. Dawaj go. Dawaj tego miśka. Czemu on tu jest zamknięty? Ale długo to musi być, jak przez rok oni nie działali.
Rusa, you ping pong.
Frajer, to dudna głowa.
Guess that wasn't it either.
To również nie to. <laughs> Ale miśka, że chłop nie chciał. Tutaj coś? To wygląda jak jakiś niezły magazyn, ale nie. Ej, a tak w zasadzie to... Którędy ten chłop wyszedł, ten, z którym my przed chwilą walczyliśmy? Tutaj coś... No piłka?
This might do it.
Raczej nie sądzę.
Maybe.
To zobaczmy. Chyba raczej nie.
Lady, you are school and dirt for Lusa.
Pani ze szkoła, ty piechy nie dojdę.
Keep that up and I won't help you anymore.
Stanę ci pomagać. To o co może chodzić? Nie wiem, coś stąd. A przy okazji jeszcze... Ile ty... Czekaj. Wróć... Jeszcze do strefy poszukiwania, jeszcze... Opuszczenia, dobra. A, czyli tak musimy tam wrócić. Może tu coś będzie. Nie, to musi być coś tam. No chcę jakąś głowę. Jezus, o jaką głowę możemy chodzić?
Tu nic. Nie wiem, tak sobie polatam, ale... No co mu może chodzić z tą głową? No nie wiem. Ten menel jakby tędy uciekł? Kurde. To jeszcze raz może coś jest, czego nie zauważyłem.
Let's see if this will do it.
Raczej papier toaletowy też nie będzie tym.
I could be done with this.
<laughs> Ale coś musi w nim być, no.
Furry clocks, lady. The head. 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 No snacks. Head is top of all up and down. At the top. The top head.
Wait, does this thing actually mean head? Head is in a body's head?
W ludzkim ciele?
Where the hell am I gonna find that?
Gdzie ja ją tu znajdę?
And how did it lose it?
Jak ją zgubił? Może tu chodzi o to coś? Nie, nie sądzę. Head. Jakiś łeb on chce. Jaki łeb mu może chodzić? Jeszcze, że coś na górze. Ojejku, jej. Tu też nic? Co w ogóle jest tu? A, nic. Głowę. Jakąś głowę. Nie wiem. Ale w tym odcinku to i tak będzie na tyle, także trzymajcie się i elo.